Jak według mitologii azteckiej miał wyglądać koniec świata? Aztekowie wierzyli, że świat przechodzi przez kolejne ery zwane słońcami, z których każda kolejna kończyła się wielkim kataklizmem. Kres obecnej piątej ery miał nadejść wraz z potężnym trzęsieniem ziemi zesłanym przez bogów. Apokalipsa będzie miała zasięg globalny, a szczeliny w ziemi zaczną pochłaniać miasta oraz całe narody. W proroczych wizjach azteccy kapłani przewidywali również, że podczas ostatecznego kataklizmu słońce zgaśnie, a z nieba zstąpią przerażające gwiezdne demony zwane Tzitzimitl. Aztekowie nie znali dokładnej daty końca świata. Obawiali się jednak, że każda nowa epoka kalendarzowa, trwająca pięćdziesiąt dwa lata, może oznaczać zagładę. Zakończenie każdego cyklu było momentem wielkiej niepewności, gdyż nie było wiadomo, czy bogowie pozwolą słońcu ponownie wzejść. Aby opóźnić nieuniknioną katastrofę, Aztekowie składali bogom ofiary z ludzi. Szczególne znaczenie miały serca ofiar, które miały zapewnić dalszy ruch słońca po niebie oraz utrzymanie równowagi świata.